O. Znaczy, kochani, do tego mam takie piękne male. Pokaż, kochanie.
Czekaj, gdzie jest ten?
O. Z kryształów górskich, ametystów, zioła.
Cześć! Czekajcie. Muszę to ten.
Wszystko tylko i wyłącznie dla duszy, dla ciała. Mega cudowny spa dla duszy. Projektuję wisiorki pod każdego człowieka osobno. Czytam twoją aurę, odczytuję i pod odczyt twojej aury dopasowuję do twojego życia, daty urodzin kamienie, które będą cię chronić. Całkowicie twoją aurę, twoje życie wzmacniać, błogosławić, przyciągać obfitość, dobrobyt, dobre relacje, chronić przed złymi urokami. Jest to taki właśnie naszyjnik specjalnie dla was zaprojektowany.
O, to wyschło mega, patrz. To ci wyschło kadzidło, słyszysz? To masz.
To jest ten, przecież lawenda.
Ale to jest mega takie już suche. Czekaj, zwiąż to.
No, to jest lawenda.
Zwiążesz? Zwiążesz?
Suszyłem sobie sam, ale do czego?
Zwiąż, bo rozwiązałam, wiesz?
Ale coś tu będzie.
Bo ja tu chcę ten świerszcz przywiązać.
A, okej.
No. A ten jest wyschnięty już.
No, kochani. Witaj, a tak muszę obiad skończyć. Kochanie, dasz radę posprzątać? Pomożesz mi?
Tak, posprzątam, no.
Bo muszę smażyć.
Patrzcie, kochani, jak winogron zbierałam w okolicy.
Dobra.
Widzicie? Wszędzie rośnie.
Smażymy ośmiornicę. Obiadek robię.
Boże, jak to jest duszne. Ja nie wiem, jak przesadziła pały.
Nie kochaj, ja to zrobię. Trzeba tak wysoko, daj.
Bo ja rękę mam niesprawną. Uważaj, nie wywalisz. Boże. Weź ściśnij tam mocno.
Wiem.
Da się?
Da się, to jest dobrze.
Na dwa weź.
Dobrze jest. O! Dobra. Moje ośmiorniczki. Koperek muszę skroić.
On już był myty wcześniej, specjalnie sobie go zabezpieczyłem, zmoczyłem, trzymam w lodówce. Dobra.
Babciu.
Gdzie babciu jest?
W kanapie.
<laughs> Teraz będzie wegetariański obiadek. Dobra. Dobra. A ziemniaki jakie są? Ej, no tak.
Ile ci wyszło dzisiaj tych?
8.
Jakie zapachy są, nie?
No.
Mega.
Pachnie.
Paweł też nie chce jeść.
Nie, czy nie chcę jeść. Ej, gdzie jest mój tuczek do tego ziemniaków? Tu jest.
Ale się ochłodziło, nie?
Dobra. No. Dobrze, smażymy. Smażą się te ośmiorniczki z cukinii. Talerze. No. Dobra. Ziemniaczki, nie? Tam słoiku. Robiłem. Dobrze. Cześć serca.
O. O. Dobra. A to z kolei jest marynowana cukinia. Jaka dobra. Przepyszna. No, cukinia w panierce, cukinia marynowana, do tego ziemniaczki. I taki dzisiaj bardzo skromny, prosty obiad serca. Dobrze. Okay.
Gdzie szpelka?
A nie wiem, ale tam. Mleczko.
Ja się tak nie jadłam, słuchaj, tego sera. I tych winogron. Ja się nie chcę w ogóle już jeść obiadu.
Jest takie małe.
Serio?
Jest taką małą cukinię.
Mega ten ser jest dobry. Jest.
Jak tam, kochani? Cześć, serca drogie. Wszystko z miłością, dla miłości, przez miłość. Bo przez miłość i do miłości, dla miłości. No. Nie wiem. Co się stało? Wszystko okej? A tu jest.
Jak świetnie twój dobry.
Kto do mnie pisze? Co zrobię? Cześć, Krzysiu. To ja chyba nie będę ich smażył, jutro smażę te cukinię, bo my nie zjemy dzisiaj, nie?
No ja nie dam rady dużo zjeść, bo ja mówię ci, najadłam się tego sera winogrona.
Dobra, to wsypam do lodówki na jutro. To wystarczy. O. Ziemniaczek będzie dobrze. I taki, kochani, skromny obiadek. Cukinia panierowana, ziemniaczki i cukinia marynowana. <laughs> Wszystko na cukiniowo. No tak. Marta ma mniejszą porcję. Kochani. Nie, to jest cukinia w panierce. Wcześniej moczona w soli, żeby sok puściła, zmiękła. Potem w mące, jajku i oczywiście bułce tartej i opiekana. I cukinia marynowana z cebulką. Dziękuję, kochani, wam serdecznie. Ja już będę kończył live. Chciałem dać wam, moją osobom, dużo pozytywnej energii, pokazać, że życie może być piękne, pełne ziół, zapachów, kwiatów, inspiracji, radości, dobrego słowa, dobrego samopoczucia i przede wszystkim obecnej chwili obecnej, tu i teraz, gdzie towarzyszy piękna muzyka i... Bobciu, co? Chodź. Chodź. No. Bobuś się żegna. Wszystkiego dobrego wam, kochani, życzę. <laughs> Cześć. Do zobaczenia później. Trzymajcie się, kochani. Wszystko gotowe. Kochani, zawsze stwarzajcie sobie dzień kreatywnie. Nie siedźcie, nie myślcie, nie siedźcie w umyśle. Zbierajcie kwiaty, jest mnóstwo bodźców, które poprawiają humor i nie trzeba mieć milionów, żeby być szczęśliwym. Wystarczy iść na łąkę, nazbierać ziół, kupić sobie cukinię za 2 zł, zrobić piękny obiad. Trzymajcie się, tak?
Pa, kochani. Do potem, buziaki.
Dzisiaj będziemy się ze Stasią widzieli w Feniksie wieczorem.
<laughs> Nie wiem, czy będziemy, tak?
Będziemy. Tak.
Jezusie.
Do wieczora, kochani, na tańcach we Feniksie z ciocią Stasią. Kojarzycie ciocię Stasię? Taka starsza kobieta, kolorowa, tańcząca zawsze ze mną. No, dzisiaj będziemy robić show.
Wszystko masz tam w tej kieszonce. No. Dasz radę, kurde. Ja sobie prowadzę live'a i chuj. Musiałem zapalić papierosa, bo kurwa za dużo gówniarstwa było tutaj. A ja nie chcę gówniarzy.
A miałeś nie mieć żadnego ograniczenia.
Ale to się nie liczy. Chyba. Oj tam, kurwa. Wczoraj pojutrze tak, że nie będzie. I powiedz Kaśce, żeby tak zrobiła, żeby tam kartę kupić startową w Anglii.
A pamiętaj, żeby włosy zabrać, dobra? Pamiętaj o włosach.
Tak. I pamiętaj o tym, żeby tak się karta sam ważna, tylko żeby ona widziała, jaki ta, żeby nie taka zwykła karta startowa, tylko i ta internetowa, żeby było dużo megabajtów.
No i zaraz zadzwonię.
Bo ja w Anglii będę chciał robić live'a. Niech ona się dowie, bo na przykład na Cyprze był Primel, a w Anglii ja się nie znam na jakie są karty. Dobre. Chyba że Sonko, weź ty sprawdź, jakie są dobre karty internetowe ze starterem. Czy na dowód osobisty można kupić na paszport kartę, bo na przykład na Cyprze to nie było problemu, nie? Tylko zarejestrować było trzeba i tyle, nie? I chuj, nie? A wiadomo, zobacz, faceta tam trzeba było w tej Grecji, kurwa, żeby mi to zarejestrował, bo ja nie umiem obsługiwać. <laughs> Witam wszystkich. Strawberry my pages, the fingers. Kurwa, kiedy ja się doczekam tych mikrofonów? Boże, mi się tak śpiewać chce, a nie mogę. No, ja bym sobie pośpiewał teraz, kurwa. Stałaś gdzieś w domu nad Wisłą, pamiętam to tak dokładnie. Twoich oczu czarność, bliskość, wciąż kocham cię jak Irlandię. Ty się ale chuj, czekam na sprzęt. Kurwa, bo ostatnio była klientka, chciała mi kupić mikrofony, kurwa, ja głupi zrezygnowałem. Kurwa, by się przydał na czarną godzinę.
A gdzie są od tego kompletu tamte?
Co?
Z głośnikiem.
Przecież one się zjebały, kurwa, spaliły się, kurwa, jeden drugi spadł, kurwa, się rozjebały, to są plastiki.